Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj robimy szybkie ciastko, ponieważ dzisiaj mamy wielkie święto w naszym domu. Moja Asia ma dzisiaj urodziny. Kochani, jeszcze raz wszystkiego najlepszego Ci życzę w tym dniu. No i Asia nie jest fanką tortów, dlatego musiałem coś wymyśleć takiego dobrego, żeby jej smakowało. No i oczywiście, żeby to się też dobrze prezentowało na stole, no i oczywiście było idealne w smaku. Dlatego znalazłem taki przepis. Malinowa księżniczka. Idealnie pasuje do okazji, bo każda kobieta jest troszeczkę księżniczką, to takie ciastko jest wręcz dosłownie idealne na taką okazję. Oczywiście. W internecie możecie znaleźć bardzo dużo opcji tego ciasta. Ja przeglądałem różne przepisy i znalazłem taki, który będzie najbardziej mi odpowiadał. Oczywiście też po swojemu troszeczkę go zmienię, bo tam jest krem budyniowy z mąki, a ja zrobię po prostu z budyniu. Nie chcę tej mąki, żeby było czuć, bo jednak czuć troszeczkę w tej masie budyniowej. Nie robimy na biszkoptach, bo też są przepisy z biszkoptami. Ja robię na ciastkach maślanych, przekładany na zimno, szybko do zrobienia, czyli będzie bardzo dobry w smaku. Zapraszam Was też do subskrypcji naszego kanału. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to tutaj na dole możecie to zrobić, a tutaj na górze, jak zawsze, oczywiście dodaję karty, które są przypomnieniem różnych filmów, przepisów, vlogów wyjazdowych i nie tylko. Musicie sobie sprawdzić. No dobra, to działamy. Bierzmy się do pracy, bo trzeba szybko zrobić budyń na początku, żeby nam wystygł. No i zobaczcie, na początku potrzebujemy 4 duże żółtka. Ja wziąłem 5, bo mam takie mniejsze. Szklanka cukru około 200 gramów, cukier waniliowy. Normalnie 3 budynie są potrzebne 40-gramowe. Ja wezmę sobie 4, a tutaj zobaczcie, co się zrobiło w naszym domku. Zrobiłem takie drożdżówki z jabłkami i z wiśniami. Przepis wrzucę Wam tutaj na górę. Podobny przepis, bo robiłem z truskawkami, ale że truskawek nie ma, no to takie zrobiłem drożdżówki. Jakie one są pyszne. Dobra, działamy. No i oczywiście jeszcze potrzebujemy mleko, litr mleka. Teraz będę wrzucał żółtka z cukrem i cukrem waniliowym do misy miksera. Będę je ucierał na gładką, puszystą masę. A mleko w międzyczasie już możemy gotować. No dobra, wrzucamy żółtka. Już mi się oczywiście jedno rozbiło, jak zawsze. I do tego wrzucamy prawie całą szklankę cukru i cukier waniliowy. Ja dam, myślę sobie, 2 łyżeczki. O. I teraz to wszystko ukręcamy. Zakładamy taką końcówkę do ukręcania piany. No i w międzyczasie możecie sobie nastawić mleko i już je powoli gotować. Ja sobie zostawię część mleka zimnego, żeby później dolać tutaj do masy. Ten przepis na krem budyniowy to wziąłem sobie z ciasta truskawkowa góra lodowa, który też Wam wrzucę tutaj na górę, bo kiedyś go robiłem i pasował mi ten budyń. Ucieramy teraz to do puszystej masy.
Żółtka już są ekstra ukręcone. Biała, puszysta masa, to sobie wyciągnę na chwilkę, bo teraz będziemy wrzucać nasze budynie. No i teraz musimy znowu to odrobinę połączyć i dodamy na koniec tego naszego zimnego mleka. No i zobaczcie, jak się ukręciło, wszystko się ładnie pomieszało. Teraz zaczyna się to mleko mi już gotować. Będę wlewał to do środka. No i oczywiście gotujemy do gęstego budyniu. Budyń pięknie ugotowany. Teraz musicie go przykryć folią spożywczą, żeby ta folia dotykała całego budyniu. O tak. Wtedy się nie zrobi nam kożuch na górze. O, tak pięknie. No i oczywiście w chłodne miejsce trzeba odstawić, żeby całkowicie był zimny. Dzisiaj mamy gorąco, tak więc nie wiem, jak to się schłodzi nam, ale damy radę. No, o tak, idealnie, żeby wszystko przylegało. Wtedy jest gładziutki, nic się nie będzie działo. O, i taki odkładam do chłodnego miejsca. I czekamy, aż będzie zimny. Teraz potrzebujemy dwie galaretki malinowe i 850 ml wrzątku. No dobra, mamy to. Teraz ona już jest gładka, może sobie stać i stygnąć. I czekamy, aż to wszystko będzie zimne. Wtedy będziemy mogli przygotowywać masę budyniową. Piękny budyń, zimny. I zobaczcie, nie ma w ogóle kożuszka. Super! Zawsze ta folia pomaga. No i teraz do misy miksera wrzucamy masło. Masło jest w temperaturze pokojowej. Tam w przepisie widziałem chyba ze 180 czy 150 gramów. Ja dam całe 200, bo mam troszeczkę więcej budyniu. I to kręcimy, aż masa będzie maślana, taka biała, puszysta, tak jak zawsze w każdych kremowych masach.
No i teraz mam dylemat. Nigdy nie wiem, czy taka końcówka, czy taka końcówka. Ta chyba jest tylko do piany. No to zakładam tą, bo ta chyba jest do ukręcania takich mas. No zobaczymy. Tak mi się wydaje. <laughs> Zakładam ją. No zobaczcie, masełko jest takie aż białe, takie powinno być. I teraz dodajemy budyń. Budyń, pamiętajcie, musi być mocno zimny. I rzucamy łyżka po łyżce i kręcimy, aż wszystkie składniki się nam pięknie połączą. Chyba już ok. Zobaczcie, jaka gładziutka, piękna. Można już robić dalej. Blaszkę prostokątną, możecie mieć kwadratową. Ja sobie wziąłem prostokątną, bo ta jest otwierana. I teraz wyłożyłem sobie ją papierem i układam pierwszą warstwę herbatników. Mamy to. Teraz idzie na to połowa masy budyniowej. Mamy to rozsmarowane i teraz powinna pójść kolejna warstwa herbatników, ale ja zrobię tutaj troszeczkę miszmasz i dam krakersy, bo ostatnio robiłem ciasto z krakersami, została mi prawie cała paczka i sobie wymyśliłem, że teraz dam krakersy, bo później na krakersy będzie kajmak. A to jest fajne połączenie, bo już nie jedno ciastko robiłem i biorę krakersy słone. No i pięknie mamy rozłożone. Teraz dodajemy kajmak. Ja sobie go przerzucę do miski. Zawsze przerzucam sobie do miski, żeby go troszkę rozluźnić przez wymieszanie. Można podgrzać, żeby nie było grudek, ale te grudki i tak później znikają, to ja już się nie bawię. Tylko dodaję taki kajmak. Możecie spróbować sobie z tymi słonymi krakersami, naprawdę uwierzcie mi, fajne jest to przełamanie smaku. Słone i słodkie, fajnie pasuje. Taki słony karmel. No i teraz na to herbatniki. No i teraz dajemy pozostałą część kremu. Już dajemy wszystko. No i teraz ostatnia część herbatników.
No i mamy to. Pięknie to wszystko wygląda. Kochani, prawie koniec. Teraz galaretka niech będzie troszkę już taka, wiecie, stężała. Musi już być taka prawie że gęsta, to wtedy wylewamy. Ale teraz potrzebujemy owoce. No to ja mam mrożone maliny i mrożone wiśnie. I troszeczkę to połączę. Dam na spód i zaleję galaretką. Oczywiście jak będą już dostępne maliny świeże, no to będzie najlepsze ciasto wtedy pod słońcem. Ale teraz daję mrożone i zaraz zalewam galaretką. I koniec ciasta. Tak więc działamy. Galaretka taka już jeszcze rzadka, ale już łapie. To tak delikatnie sobie ją powlewam, żeby te owoce się złapały. No i gotowe, zobaczcie. Prawie wszystkie owoce są zakryte. Troszeczkę mi zabrakło tej galaretki, ale to nie przeszkadza. Ja wkładam to do lodówki. Zaraz jeszcze dorobię i doleję tak, żeby było na równo. No bo większą blaszkę miałem, to dlatego przydałoby się 3 galaretki. I czekamy do zastygnięcia. Kochani, ciastko gotowe. Zobaczcie sobie tutaj przekrój. Galaretka, masa budyniowa. Dobre będzie. Tu już to widzę, że dobre będzie. Próbuję. Bardzo dobre. Jeszcze nie przeszło całkowicie, bo jeszcze niektóre są wafelki. Niektóre herbatniki są jeszcze twarde. Bardzo ciekawy smak z tymi krakersami. Możecie sobie spróbować. Ja kiedyś robiłem ciasto krówka. O, tutaj też wrzucę Wam. To też jest właśnie połączenie krakersy i bita śmietana i kajmak. Bardzo fajnie to się łączy. Dobra, tyle na dzisiaj. My bierzemy się za świętowanie urodzin mojej żony. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia następnym razem. I pamiętajcie o subskrypcji, łapki w górę, komentarze mile widziane jak zawsze. Trzymajcie się, buźka, pa pa!